Tym samym ustawodawca nadal utrzymał decyzję co do tego, czy warunki zostaną dookreślone przez zamawiającego do jego decyzji. No myślę, że takie rozeznanie, nasze wyobrażenie, czego chcemy udzielić w danym postępowaniu, co chcemy zamówić, to pierwsza sprawa, a druga sprawdzenie na przykład ustawy Prawo przedsiębiorców. Ja Państwu przypominam, że istota konsorcjum, istota wspólnego występowania, ubiegania się o zamówienie właśnie polega na tym, że my chcemy te potencjały, te nasze zdolności łączyć, bo inaczej sami nie moglibyśmy ubiegać się o zamówienie publiczne, bo najzwyczajniej w świecie nie udałoby nam się spełnić warunków. Warunki udziału w postępowaniu w nowej ustawie Prawo zamówień publicznych zostały ukształtowane w pewnym stopniu w nowym ujęciu. Zagadnienie niezmiernie ważne zarówno dla zamawiających, jak i wykonawców. Zachęcam Państwa do wzięcia udziału w webinarium, które poprowadzę. Andrzela Gawrońska-Baran.